Potem udało się już te psychotropy odstawić, bo na dłuższą metę czułem, że po prostu jeszcze bardziej mnie niszczą. I trafiłem na bardzo dobrą panią psycholog, która mnie wyciągnęła z wszystkiego. I udało się to wszystko jakoś przepracować, przerobić, aczkolwiek jakieś tam skazy zostały, na przykład właśnie brak zaufania. Ciężko mi to strasznie przychodzi. Cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jestem jakiś tam podejrzliwy i tak dalej, co bardzo, bardzo przeszkadza w związkach i zdaję sobie z tego sprawę. No, tak to wygląda. Także nie jest kolorowo. No.
Czy trafiłeś od razu na dobrą panią psycholog? Czy szukałeś?
Trafiłem od razu na dobrą, bo dostałem z polecenia od mojego przyjaciela.
To był pierwszy raz, kiedy się zderzyłeś w ogóle z terapią?
Tak. Na początku w ogóle to było tak, że nie chciałem iść, bo mówię, co mi jakaś baba będzie gadać, co ona może wiedzieć, nie? Ale powiem szczerze, to była najlepsza decyzja w moim życiu. To jest, każdemu polecam, jeśli ktoś naprawdę czuje, że coś mu w głowie doskwiera, coś go gryzie, to naprawdę polecam.
To jest niesamowite, że to nadal, mimo takiej ogromnej już świadomości społecznej, nadal to jest w jakiś sposób taki temat tabu, trochę piętnowany, a to jest
Temat tabu. Mhm. A czy to, że to jest piętnowane, to akurat mi się bardzo nie podoba, bo to jest naprawdę wyzywanie kogoś, że nie wiem, że jest pizdą, bo idzie do psychologa czy coś, że facet powinien sobie sam poradzić. I szczerze, to właśnie przez to, że jest taka presja na facetach wywierana, że powinien wszystko dźwigać na swoich barkach, być, nie wiem, wysoki, przystojny, dobrze zarabiać, utrzymywać całą chatę, być złotą rączką i ze wszystkim sobie radzić, to kurde masa facetów odbiera sobie życie właśnie przez to, bo nie jest w stanie tego dźwignąć, bo za duża presja jest. I to jest chore, nie?
Kiedyś usłyszałem od pewnego znanego influencera, że nigdy nie pójdzie na terapię, bo wie, że to jest dla słabych ludzi, on słaby nie jest. Jakby rozumiem, że ktoś może mieć taką perspektywę, nie? Że, ale to jest...
Też tak kiedyś myślałem. Też tak kiedyś myślałem, że to jest oznaka słabości. Ale nie, to jest po prostu najlepsza decyzja, jaką możesz podjąć. Jeszcze trzeba trafić na dobrego psychologa, bo są tacy, co w ogóle nie powinni wykonywać tego zawodu.
To prawda.
Także trafić na dobrego psychologa to naprawdę potrafi uratować życie i otworzyć umysł na wiele, wiele tematów, które ci ułatwią potem to funkcjonowanie w tym popieprzonym świecie w tych czasach.